Zmienimy temat, zostawimy na chwilę Podbeskidzie i naszą ligę. Teraz najbliższych kilka minut poświęcimy naszej rubryce moim zdaniem, a jeżeli moim zdaniem to, to kadra, a jeżeli kadra, to już czeka nas Euro dwa tysiące szesnaście za, za kilkanaście miesięcy i, i ten temat postanowił, na ten temat postanowił porozmawiać ze środowiskiem piłkarskim Adam Westphal. Za chwilę my pomówimy sobie o tym w studiu.
Po tych mistrzostwach, no to na pewno nie mamy lepszej kadry niż przed mistrzostwami i to jest na pewno problem.
Waldek miał swój plan na eliminację. Starał się powoływać zawodników, którzy w danym momencie byli w najlepszej formie. Albo ci wypali, albo ci nie wypali. Nie wyszło, Waldek zapłacił za to posadą.
W poszczególnych meczach fragmentami ta gra wyglądała nieźle, ale to zdecydowanie było za mało na, na poziom reprezentacji.
Zespół z meczu na mecz wyglądał coraz lepiej i zabrakło być może czasu, no ale tego czasu nigdy nie ma.
Kadrę zawsze należy oceniać po wynikach i tutaj mówienie o budowaniu zespołu, no to tak troszeczkę do mnie to nie trafia, bo reprezentacja musi wygrywać, musi wygrywać tu i teraz.
My nie do końca potrafiliśmy wykorzystać nasz potencjał, że nie wykorzystywaliśmy zawodników kreatywnych w naszym zespole narodowym, a przecież tacy są.
Brakowało stabilizacji. Myślę, że trener Fornalik bardzo często zmieniał skład, czasami niepotrzebnie.
Myśmy nie potrafili wykorzystać też słabości rywali, chociażby mecz z Anglią, gdzie Anglia naprawdę grała bardzo słabo u nas. Powinniśmy umieć to wykorzystać, jeżeli myślimy o mistrzostwach świata.
Brakowało mi takiego planu, jaki trener Fornalik miał, czyli czy my jesteśmy zespołem, który chce grać z kontry, który chce grać bardzo dobrze przy stałych fragmentach gry, oprzeć swoją grę na stałych fragmentach gry, czy chcemy być zespołem, który dominuje.
No, słyszałem dużo e, opinii pochlebnych o tym, że, że Polacy walczyli, że jeśli chodzi o stronę wolicjonalną, o zaangażowanie było ok, no ale to nie wystarczy, jak, jak widać. Trzeba jeszcze grać w piłkę.
Kaziu Górski mówił, jeden za, za wszystkich, wszyscy za jednego. No może tego zabrakło w polskiej reprezentacji.
Z trenerów, których mamy w, Polski, w Polsce, według mnie najlepszym jest kandydatem trener Nawałka.
Bardzo mnie dziwi fakt, że pośród tych nazwisk, które wymienialiśmy w Polsce, z polskich trenerów, nie było kandydatury Macieja Skorży. To dla mnie był, był i jest człowiek, który jest takim naturalnym kandydatem, ponieważ był przy, przy trenerze Janasie, wygraliśmy eliminację, awansowaliśmy na mundialu, był, także generalnie zna to wszystko od podszewki.
Mnie by się marzył trener z tego najwyższego topu, taki zagraniczny trener, ale mówię z tego najwyższego topu, nie taki trener przeciętny, od którego niewiele się można nauczyć, tylko taki trener naprawdę z tej najwyższej półki.
Zatrudniając nowego selekcjonera dał mu nie jedna, a dwie tury eliminacji. Wtedy będzie miał, mam nadzieję, na tyle stabilną sytuację, że będzie mógł zbudować zespół, który jeżeli nie awansuje w pierwszym, w pierwszym etapie, to za dwa lata będzie już na tyle mocny, że, że, że ta polska piłka pójdzie do przodu i awansuje na pewno.
Reprezentacja nie ma stylu. No, reprezentacja każdy mecz gra inaczej, a wtedy nie można mówić o tym, że się ma jakiś styl. Jeżeli to zostanie stworzone, jeżeli się obierze jakąś drogę, dobierze do tego odpowiednich piłkarzy, a tacy są, to myślę, że naprawdę ten potencjał jest duży.
Jak słyszę, że wszyscy y, mówią, że Grzesiek, że Grzesiek Krychowiak to jest osoba odkrycie kadry. Grzesiek Krychowiak, jeżeli chcemy, żeby nasz zespół prowadził grę, to musi mieć dziewięćdziesiąt procent dokładnych podań, bo tak mają dobrzy zawodnicy w dobrych zespołach. Grzesiek ma dużo odbiorów, świetnie antycypuje to, co się dzieje na boisku, natomiast później jak ma tą piłkę, to najczęściej podaje do przeciwnika. Na tej pozycji nie można podawać do przeciwnika.
Bacznie przyjrzałbym się reprezentacji do lat dwudziestu jeden e, trenera Marcina Dorny, bo reprezentacja wygląda dobrze, gra dobre spotkania.
Brakuje mi lidera mentalnego w tej drużynie. Ani Kuba według mnie umiejętności ma na to, żeby być liderem, ale wydaje mi się, że troszeczkę brakuje mu takiej charyzmy, też pozycja być może. Robert też tego nie robi jako napastnik. Oni mają duże umiejętności, bardzo duże umiejętności, ale w tej reprezentacji, w tej, którą mieliśmy, brakowało mi kogoś takiego.
W naszej reprezentacji trzeba przede wszystkim popracować nad organizacją gry, nad atmosferą, nad tym, żeby tych piłkarzy naprawdę, e, przykro o tym mówić, ale zmobilizować do naprawdę takiej konsekwentnej gry, bo ja, ja jeżeli popatrzę na mecze niektórych naszych zawodników w ich klubach macierzystych, to to naprawdę zupełnie inaczej wygląda.
I teraz siłą rzeczy porozmawiamy o reprezentacji. Ciebie chcę spytać, Czesław, czy jest lepszy kandydat spośród polskich trenerów niż trener Adam Nawałka? Tak na, na twoje oko.
Cię powiem tak, że ja bym dał komuś zupełnie innemu tą kadrę, bo jak tak przysłuchuję się dyskusji, że eliminacje są bardzo łatwe do wygrania, że trzy zespoły praktycznie awansują, że mało kto nie awansuje na tym mistrzostwie. Ja bym jakiemuś dziennikarzowi dał, bo tak jak słucham was tutaj czasami, was i innych stacji, to ja mam wrażenie, że wszystkie wiecie więcej niż każdy inny trener.
Mhm. A posłuchaj, najgorzej jakbyśmy awans zrobili. To wtedy byłby problem.
No właśnie dlatego mówię, dajcie szansę sobie, ja chętnie mówię, ja bym po te dwa lata poczekał, dałbym wam
Wtedy byłby problem.
Ale dlaczego mamy przyjść po was, jak wy żeście spuścili do czwartego koszyka reprezentację Polski?
szansę. Nie, i my... <laughs> No dobrze, ale Engel też zaczynał od czwartego koszyka i też w tamtym czasie nie miał jakichś wielkich sukcesów, naprawdę, szczerze mówiąc.
Nie ma mowy.
Wiecie, wiecie czego mi brakuje?
Narobiliście bałaganu i chcecie teraz nas tam wsadzić.
Troszeczkę takiej pokory i realnego spojrzenia na nasze możliwości. My cały czas wszystko sprowadzamy do roli trenera. Ja tutaj mówiłem dzisiaj, rozmawiałem z kolegą, mówię, ja tutaj jak kiedyś spotkam Marcina Rosłonia, to mu powiem, żeby on zamiast tego jeden na jeden, który już chyba wszyscy byli z tym jeden na jeden, może nie wszyscy, ale wielu fajnych programów nakręcił, żeby tak wysłać po Polsce i zobaczyć, w jakich warunkach polscy trenerzy pracują w pierwszej i tej w pierwszej lidze w Ekstraklasie i porównać z obojętnie jaką ligą, od Skandynawii poprzez Niemcy i tak dalej. I zobaczcie, w jakich warunkach ci piłkarze się kształtują. I my dzisiaj wszyscy mówimy o poziomie reprezentacji, o grze jeden na jeden, o szybkim graniu i tak dalej. Jedźcie, zobaczcie i wtedy troszeczkę zmienicie pogląd na to wszystko, bo my dzisiaj uciekamy od problemu. My cały czas widzimy tylko jeden problem powierzchowny, który problem, u nas zawsze problem jest tylko trener. Byli lepsi, gorsi trenerzy. Dzisiaj dopiero wszyscy zaczynają doceniać Janasa, a pamiętacie, w jakich okolicznościach Janas odchodził.
Że facet wygrał eliminację, przegrał tylko z Anglią, tak, podobnie było z Engelem, dzisiaj Engel gdzieś tam się wymienia go wśród kandydatów, a pamiętajcie, w jakich rozstawał się okolicznościach. My cały czas wprowadzamy, okej, trener musi być dobry, ja chcę, żeby to był najlepszy trener, jaki jest możliwy, jestem za tym, żeby był Polak na dzień dzisiejszy, Adam Nawałka myślę, że jest dobrym kandydatem, ale dajmy mu szansę i też realnie go oceniajmy, popatrzmy, jakie będzie miał możliwości pracy, co może zrobić, co nie może, czy tam
Ale słuchaj, sam prezes Boniek mówi, że no, cel jest jeden dla trenera, który prowadzi reprezentację.
awans.
Wprowadzić do, do finałowej imprezy, tak?
Okej, ja to akceptuję. Akceptuję. Ale zobacz, jest takie opracowanie, gdzieś tam czytałem w internecie, krytyka Waldka Fornalika, że ciągle zmienia linię obrony. Reprezentacja gra w eliminacjach półtora roku, czasami rok, te eliminacje tyle mniej więcej trwają. Nie możesz założyć, że wszyscy są zdrowi. I tam podawane są przykłady i od razu po pierwszym, po drugim przykładzie widzę, że ktoś, kto to pisze i później ktoś inny to powiela, mówi i nad tym ubolewam, nie zastanowi się, dlaczego się tak dzieje. Dlaczego grał Piszczek, on nagle nie gra, bo ma kontuzję, tak? Wasilewski zaczynał eliminację, ale później wypadł z klubu, skończył mu się kontrakt, nie miał klubu, nie gra, tak? Ten złapał kontuzję.
No dobrze, ale akurat na lewej obronie ludzie byli...
Ale nie, ale właśnie dlatego nie.
No, akurat na lewej obronie ludzie grali. I na koniec...
Jestem tutaj, ktoś powiedział z trenerów, żeby, i chyba Janek Urban, żeby brać w optymalnej formie i wstawiać, tak? Jeśli Waldek robił w ten sposób, chwaliliście go, dziennikarze, mówię, wy i wszyscy inni, tak robił, wszystko dobrze, ale finalnie wyszło tak, że nie zna się, bo ciągle zmienia skład.
On to robił akurat.
A wcześniej mówiliście, żeby brał w najlepszej formie. Nie każdy jest w idealnej formie przez cały rok, tak? Musi wziąć raz tego, raz tego i ta rotacja będzie. I w tym jest problem.
Ale widzę, że, że znalazłeś winnych
Ja myślę, że to... Ja myślę, że nie jest też...
Nie!
porażki w eliminacjach
Przemek asystentem będziesz.
Wiesz co, ja... Nie, wiesz co, ja myślę, że to nie jest dyskusja na poziomie, czy się zna, czy się nie zna, bo wiadomo, że jak ktoś był trenerem na poziomie ekstraklasy, to się zna, tylko bardziej myślę, że też Andrzejowi chodziło o to w kontekście pytania o nowego selekcjonera, czego zabrakło też trochę temu selekcjonerowi, który, który już, którego już nie ma i to, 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 ale to też musi, ale to też te wnioski też musi wyciągnąć nowy
do, do Mistrzostw Świata. Wiesz co, ja nawet nad tym się nie zastanawiam, czego zabrakło, bo to już było. To już trzeba oddzielić grubą kreską, nie patrzeć za siebie.
Andrzej, ale przegraliśmy dwa razy eliminację do dużej imprezy, tak?
selekcjoner, tak?
Pomijamy Euro dwa tysiące dwanaście, za darmo dostaliśmy awans, ale przegraliśmy dwa razy i przegrał to świetny trener Beenhakker i przegrał nasz polski, który dzisiaj jest najgorszym trenerem w Polsce.
No wiem, poczekaj, poczekaj, Czesiek. Okej, ale z drugiej strony słyszę, że mamy bardzo zdolne piłka- pokolenie piłkarzy, tak? No tak, tak słyszę.
No ale przegrywamy, nie wygrywamy z Litwą,
Dochodzą mnie takie, dochodzą mnie takie słuchy, ciebie,
Tak jest, ale tak jest.
nie wygraliśmy z Rumunią teraz.
ciebie pewnie, ciebie pewnie też. To, to ja mam do ciebie takie, takie pytanie, czy, czy potencjał ludzi, którzy grają w kadrze narodowej, którzy przewinęli się przez tę drużynę, przez te ostatnie eliminacje, uprawnia nas do tego, żebyśmy myśleli o awansie do, do poważnej imprezy?
Mhm.
Czy może po prostu nie mamy takich,
Andrzej,
Czy mamy cieszyć się z bycia nad San Marino i Mołdawią?
takich ludzi, nie mamy takich piłkarzy?
nie, nie, Andrzej, ja ci powiem jedną rzecz. Obserwuję tą ligę od dziesięciu lat, gdzieś tam jestem w tej ekstraklasie, ale powiem ci tylko jedną rzecz o piłkarzach.
Ale ja nie mówię o lidze. Czesiek, mecz na Wembley, tam nie ma żadnego piłkarza z polskiej ligi. No żadnego piłkarza z polskiej ligi nie ma.
Andrzej, ale powiem ci więcej, zmienia się to podejście piłkarzy. Pamiętam tych starszych piłkarzy, Tomek jeszcze grał z wieloma piłkarzami z jeszcze z innej epoki i tak dalej. To byli świetni piłkarze, świetni technicznie i tak dalej, ale dzisiaj ci piłkarze może są, brakuje, dużo tych braków jest, ale to też między innymi z tego wynika, co, o czym mówimy o tych bazach. Dzisiaj za chwilę będzie listopad, wszyscy trenują na sztucznej nawierzchni. Ile potrenujesz na sztucznej nawierzchni? Sami gracie, plecy bolą, krzyż boli, wszystko boli, kolana strzelają, nikt się tym nie interesuje. Chcecie grać do połowy grudnia, w połowie lutego chcecie zaczynać, ale trenować nie ma gdzie, nikt się tym nie interesuje. I z czego się to bierze? Mówicie, że nikogo nie ma z polskiej ligi i nie będzie.
Nie będzie. Kto nie wyjedzie na zachód, nie będzie grał regularnie dziesięć miesięcy w piłkę.
Bo są za słabi, że Polska Liga nie przygotuje do poziomu międzynarodowego, o tym mówisz, tak?
Nie przygotuje, nie przygotuje. No mówię o tym Beenhakker.
Okej, ale do reprezentacji Polski możesz powołać faceta, który już wyjechał na zachód i jest ograny. No, mówimy o tym, mówimy o selekcji w tej chwili.
Możesz, okej.
Ja wiem, że to jest bardzo ważne, co mówisz i jakby ten, ten problem cały czas gdzieś, gdzieś doskwiera i być może mówimy o tym za mało, chociaż nie wiem, co od tego mówienia
trzydzieści czterdzieści lat temu nie było lepiej. W tym, pod tym,
nie było lepiej.
Nie, ale...
pod tym względem.
Mało tego, te drużyny, te drużyny, o których
I zimy też były ciężkie.
Tak, tylko ale wiesz, Tomek, ale wtedy się grało od rana do nocy w
wspomniałeś, czyli drużyna Engela, drużyna Janasa, nie miała takich piłkarzy.
A wtedy,
piłkę, tak?
No tak.
wtedy setki tysięcy ludzi kopało piłkę.
Czekajcie, bo Tomek, Tomek chciałby coś, Tomek chciałby coś powiedzieć.
Znaczy nie, chciałem powiedzieć, bo Czesiu tutaj cały czas mówi o problemach polskiej piłki, które są naleciałością i w stosunku do Europy Zachodniej. Naprawdę wszyscy nam odjeżdżają już nie poziomem sportowym, ale tym wszystkim.
Tak.
Ale naprawdę w tym kierunku idziemy dobrym, uważam, tak?
Tak.
Coraz więcej się robi tych boisk.
Tak. No tak, ale na tej zasadzie to powinniśmy się wycofać ze wszystkich eliminacji
Mówisz sztuczne boiska, ale w naszych warunkach one naprawdę są...
Nie.
Ale nie, nie, to są problemy polskiej piłki generalnie, tak?
na dziesięć lat i budować futbol od nowa. No trzeba...
Bo ja się do końca, do końca nie zgadzam, jeżeli chodzi o, o, o trenera pierwszej reprezentacji, bo jest niestety wybiera wśród tych najlepszych, którzy gdzieś tam grają, prawda? Którzy prezentują jakiś poziom.
Ma łatwość, no co by nie mówić, ma łatwość, no.
Ale kwestia jest taka, żeby sukces, no nie, nie osiągnął sukcesu, ale czy na właściwych ludzi w tym momencie powstał?
No to poczekaj, to a widzisz, jednak ma łatwość.
To, po, po, pomyślmy na przykład Wojtkowiak, tak? No czy jakiś inny selekcjoner by wpadł na taki pomysł, żeby, żeby po, po, postawić na Wojtkowiaka. No akurat pech trafił, że, że zrobi błąd, jak gdyby przy tym dośrodkowaniu.
I nawet pomijając ten Charków nieszczęsny, no, tą, tą interwencję.
Tego się nie... Już jest, tak? Wynalazł Szukałę, którego, znaczy wynalazł. No, wszyscy wiedzieliśmy, że gra taki Szukała i tak dalej. Czy go obserwował, akurat postawi, postawił na niego w najważniejszych meczach, bo stwierdził, że być może, na przykład jak ja bym był selekcjonerem, oczywiście, czego nie życzę nikomu. <laughs> Nie.
Sobie czy nam?
Ale nie, nie, załóżmy, czy ktoś inny może by postawił na Rzeźniczaka na tej pozycji, prawda? Już by był inny wybór. Były, były, uważam, wybory, to nie tak, że nie miał kto grać i musieli grać ci, co grali. Były wybory, akurat możemy krytykować, bo te wybory były nietrafione. I dlatego tak jest, moim zdaniem. Wiem, że mamy większy potencjał zdecydowanie w ofensywie, jest w kim wybierać. Oczywiście też możemy się doczepić do tej skuteczności, której nie ma, ale tam jest naprawdę i ma kto grać. Jest problem w defensywie, ale tam też była jakaś alternatywa, żeby można było wybrać kogoś innego, czy na Celebana, na Lejtona Bejsa, czy na kogoś innego, chociaż szanuję Celebana.
No tak, ale poza tym, poza tym, kiedy my wchodziliśmy do Mistrzostw Europy czy, czy do Mistrzostw Świata, to też nie możemy powiedzieć, że tamte drużyny były jakieś wybitne, które miały same, same indywidualności. No tutaj jednak mamy kilku piłkarzy europejskiej klasy, mamy jednego piłkarza światowej klasy. No to jak, jak na nas to wcale nie jest najgorzej, bym powiedział. Ale wiesz co, Tomek, bo nie chcę się skupić tutaj na, na rozmowach o trenerze Fornaliku, bo to jak mówię, to już jest, tę książkę trzeba zamknąć, odłożyć na półkę.
Ale właśnie, jeszcze ci przerwę.
Naszym problemem jest, tak?
To jest ważne, bo prezes Boniek tutaj w studiu powiedział, z czym się nie zgadzam, o jakieś raporty. Po co jakieś raporty? Tam jakiś trener będzie czytał później raport, bo tego nie wystawiłem, coś. Nie, raporty nie są dla na, następcy selekcjonera, tylko dla innych rzeszy trenerów, żeby wiedzieli, jak te eliminacje przebiegały, co, co robił dobrego, co robi złego, bo nie wszystko było złe za trenera Fornalika. I takie raporty są dla setek trenerów, którzy się będą uczyli, bo naprawdę trener Fornalik ma dużą wiedzę. Na przykład jeżeli prezes Boniek nie wymaga tego, żeby opisał, jak działał, co robił, Kogo powoływał, dlaczego, jakie były obserwacje, z czego korzystał. Chodzi mi o taki raport generalnie, bo prezes powie, po co takie raporty? Ja się akurat w tej kwestii nie zgadzam, więc dlatego, jeżeli mówi, żeby zamknę, żebyśmy zamknęli ten temat, to uważam, że nie powinniśmy go zamykać, tylko trener jeszcze powinien dla potomnych, dla potomnych zostawić
Chodzi mi o to, o ten program mi chodzi, o ten
Ale nie,
bazę.
program mi chodzi.
Tomek, ale okej, ale gdybyśmy dzisiaj mieli wyciągnąć z tych eliminacji trzy wnioski, siedzimy w studio, rozmawiamy, trzy wnioski na przyszłość dla nas, to jaki to był pierwszy wniosek?
To samo co... Ale nie...
Z czego? Z, z, z kadry, z gry reprezentacji?
Z, z gry reprezentacji z kadry, z przegranych eliminacji, jaki to był pierwszy wniosek? Na przyszłość, który jest potrzebny.
Nie, no ja uważam, że przede wszystkim musi być, musi być jakiś...
Pierwszy wniosek jest taki, nie przejmuj się, nie przejmuj się każdą krytyką, bo czasami krytyka jest merytoryczna.
Okej, tak.
To jest, to jest moim zdaniem pierwszy wniosek, również w stosunku do trenera Nawałki, bo uważam, bo uważam, że trener Nawałka z tym będzie miał...
No. To jest pierwszy wniosek. Słuszny. Będzie obejmował każdego kolejnego trenera, tak. Też się zderzy ze ścianą, to.
A wiesz dlaczego? Bo, bo trener Nawałka, chociaż był wielokrotnie zapraszany do tego studia, to bardzo sympatycznie, ale zawsze nam odmawiał.
Przez trzy lata.
Nigdy nie chce przyjechać. Tak, tak jak ty.
Czesiu, ale nie chciałbyś przeczytać takiego czegoś, jak trener
<laughs>
Nie, chciałbym, Tomek, ja jestem jak najbardziej chciałbym.
podchodzi? No właśnie, więc ja o tym mówię. Dla wszystkich trenerów, żeby ta wiedza była dostępna, no.
No, taka, wiesz, no może nie tak jak Domenech to wszystko opisał, ale chciałbym poznać od środka.
To nie musi być książka. No właśnie, właśnie o
O, tam były
Yy,
to, o to mi chodzi.
bebechy.
O takie coś, zostawienie tej historii.
no tam były bebechy.
Dlaczego nie udało się?
Ale wiesz, Tomek, to, to się zgadzam, Tomek, w stu procentach się zgadzam. Ale drugi wniosek jaki jeszcze można wyciągnąć na przyszłość? Czego, co można doradzić?
Jaki?
Nie, no trzeba...
Ustal hierarchię taką zespołu, żeby zespół cię rozumiał.
U, tak, oczywiście.
Bo takim przypadkiem jest dla mnie Wojtkowiak. Takim przypadkiem. A i, i, i Mariusz Lewandowski.
Podoba mi się to u Engela. Pamiętacie, on mówił o tych
Tak,
Ale no
rankingach.
tak, tak, rankingi.
właśnie, poczekaj, no do tego,
A tego rankingu chyba nie było.
No.
cały czas do tego próbuję dojść, bo poprosiłem Tomasza Wieszczyckiego, poprosiłem Tomasza Wieszczyckiego o to, żeby przygotował ranking piłkarzy składających się na defensywę.
A mam jeszcze godzinę, dojdziemy, słuchaj. Aha.
Ja wiem, że dzisiaj mówi się cały zespół broni, cały atakuje, ale jednak ten trzon defensywy to jest czterech obrońców plus dwóch defensywnych pomocników, tak?
Mhm.
I to jest zawsze coś, co daje ci pewność, bezpieczeństwo i zabezpieczenie. I teraz właśnie może oddamy głos Tomkowi i Tomek nam pokaże, jak to, jak to widzi, bo, bo według mnie tutaj nie było żadnej hierarchii.
To znaczy nie, prosiłeś mnie...
To po prostu był totalny przypadek. To można, równie dobrze można było wziąć kostkę, rzucić i wypadnie nam takie, a nie inne nazwisko.
No, to wyszło niestety w tym meczu, najważniejszym meczu z Ukrainą, no i Anglią.
No to moim zdaniem tak to, tak to absolutnie funkcjonować nie może.
To znaczy specyfika pracy selekcjonera jest trudna, o której wspominał Czesiu, że to wypada kontuzje, mecze trwają co parę miesięcy, prawda?
A jesteś weryfikowany przecież nie tylko przez dziennikarzy, nie tylko przez opinię publiczną, ale także przez swoją drużynę, przez ludzi, z którymi pracujesz.
Jest osiem meczy w roku. To znaczy pro, prosiłeś mnie o ranking
No musisz być wiarygodny, nie?
Na pozycjach.
piłkarzy na, na, na pozycjach, załóżmy, prawda? Mówiłeś o dwóch defensywnych środkowych pomocnikach i tak dalej, prawda? Ja jak gdyby taki ranking stworzyłem tych na dzisiaj piłkarzy, których ja uważam, załóżmy, teraz się mądruję, oczywiście po fakcie, tutaj Wieszczycki i tak dalej. Ale załóżmy, to jest jakiś ranking taki mój wewnętrzny, Wasilewski akurat zaczął grać, prawda? Jest jak gdyby trzeci w kolejce. Ja żałuję bardzo, że się nie udało jak gdyby postawić na Rzeźniczaka i namówić Głowackiego, bo być może odmówił. Nie wiem, jaka była historia, ale Głowa był w wyśmienitej formie. Co prawda w Polsce wiadomo, że przeciwko Anglikom różnie mogło być, przeciwko Ukraińcom różnie mogło być, ale, ale jakoś tak Widać było, że mógł dać radę. No i tutaj na pewno, na pewno jest problem, jeżeli chodzi o, o lewą, lewą stronę, prawda?
No ale głowa nie chce, nie chce i, i nie chce.
A tutaj nie ma cyferek, kto jest pierwszy i tak dalej, bo ja chciałem Andrzejowi powiedzieć, że nie będę dawał jedynki, mhm. bo uważam, że nikt nie prezentuje, oprócz może Krychowiaka i Klicha, poziomu y, takiego reprezentacyjnego. To jest poziom krajowy tych piłkarzy, uważam, tak? I naprawdę trener dlatego ma problem, dlatego trener Michniewicz ma problem w klubie, bo musi szukać wśród słabych, wybrać tych najlepszych, prawda? Więc nie jest sztuka, nie ma klasowych liderów grającego na przykład Lewandowskiego, jakbyśmy mieli takiego w defensywie, prawda? Który gdzieś by grał w jakimś Manchesterze United stoper, tak? To, to już zupełnie inna broszka, ale tu naprawdę trzeba z przeciętnych piłkarzy. No zobaczcie, no nie wiem, czy wymyślicie jakieś dodatkowe nazwisko do tej klasyfikacji, które można by było wsadzić. Nie, nie miał trener łatwo, prawda? Musiał postawić. Postawił załóżmy na Glika i Szukałę, ale nie poszło, tak? Postawił na Celebana i Jędrzejczyka, no akurat Bereszyński kontuzja. Na, le, na lewej stronie Wojtkowiak.
No ale chyba się, Czesław, tutaj zgadzamy, że no konsekwencji w tym działaniu w obronie nie było żadnej praktycznie.
To znaczy,
No to co chwilę, co chwilę było, wiesz, podrzucanie monety.
Jeszcze czytałem taką mądrą rzecz na temat Mourinho i on powiedział, że on, jak obserwuje zawodnika, którego chce w klubie, to bierze go na konkretną pozycję, na tej konkretnej pozycji go wystawia, nie zmienia mu pozycji.
Hmm. O, o no, dokładnie.
I on mówi, że on na tej...
A u nas Jędrzejczyk raz w środku, raz z boku.
Ale wiesz, no czasami, no to jest tak jest, no, że to jest to problem.
nie mamy asów na tych pozycjach. Nie mamy asów i musi być ta dobra uniwersalność.
No ale nawet jak nie masz asów, to jednak musisz się na pewne warianty
Masz numer dwa, tak?
No tak, teraz łatwo nam krytykować, bo się nie udało.
zdecydować i musisz się ich trzymać, bo jak zaczynasz po prostu szukać po omacku, to świadczy to o tym, że gdzieś tam gubisz jakąś koncepcję, że jej po prostu w głowie nie masz.
Inna sprawa to jest, tak jeszcze dwa grosze wtrącając, to myślę, że to jest kwestia mentalności piłkarzy, bo cały czas mówimy o, o trenerze, a mam wrażenie, że polscy piłkarze w stosunku do tych reprezentacji, które ty wymieniałeś, czyli reprezentacji Pawła Janasa, który, jak wiemy, jego motto i dewizą było to, że on nie lubi się wtrącać, mówiąc najdelikatniej, czy trenera Beenhakkera, gdzie był, zadziałał ten czynnik autorytetu na początku i trener Beenhakker, jak powiedział piłkarzom, słuchajcie, jesteście lepsi od Portugalii, to oni w to uwierzyli, a być może trenerowi Fornalikowi nie byli w stanie uwierzyć, że są lepsi od Anglii. To jest kwestia mentalności piłkarzy, którzy nawet jeśli weźmiemy pod lupę tych piłkarzy grających w wielkich klubach, myślą sobie pewnie tak, na co dzień gram w otoczeniu lepszego piłkarza, jak wychodzisz z silnymi ludźmi na boisko, to się też czujesz sam mocniejszy. Tutaj przyjeżdżam, e, wiem, że gram trochę ze słabszymi piłkarzami, a jednocześnie nikt mi nie jest w stanie, nikt nie jest w stanie mnie przekonać do tego, że oni mnie pociągną i że razem pociągniemy ten wózek.
Nie, ja myślę, że problem jest nieco, nieco inny, że ja wiem, że tak naprawdę nie ma w tej drużynie konkurencji.
Więc myślę, że to jest...
Tam musisz zasuwać no, non stop, a u nas, a u nas na kilku pozycjach są pewniacy i nawet nie widać kogoś, kto by im tam lekko skrobał marchewki.
To, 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 jest, to, też jest, to też jest problem, tak. Jak będę grał źle w pomocy, to zagram na prawej obronie.
Tak, ale jeszcze, jeszcze o tym selekcjonerze, bo y, o czym tutaj Przemek mówi, dobrze jest znaleźć takiego trenera, żeby zawodnicy patrzyli do niego Że selekcjoner jest nade mną, a nie, że zawodnik patrzy z góry, bo mówimy, że grają tutaj zawodnicy w świetnych klubach, pracują ze świetnymi trenerami.
No tak.
To może być problem trenera Nawałki.
I dobre jest tak, żeby właśnie patrzyli do niego, że to jest autorytet, tak jak patrzono na, na Beenhakkera, tak?
No, grał na Mistrzostwach Świata. Jednak grał na Mistrzostwach Świata.
Bo jak mówię, jak trener jest na niższej pozycji niż zawodnik, najlepszy zawodnik, to nie ma szans, żeby to wszystko grało, bo w pewnym momencie przyjdzie słabszy okres i ci zawodnicy wezmą władzę, a nie
Myślę, że oni się tym nie przejmą.
Muszę cię zapytać na koniec tego studia.
trener.
Na wiosnę od piątego marca Czesław Michniewicz zdobył dwadzieścia jeden punktów, a Adam Nawałka dwanaście punktów. Tyle polskich nazwisk pada w mediach, a Czesław Michniewicz nie. Pochwal się, bo cię nikt nie pochwali. Jak się sam nie pochwalisz. Ja, ja, to ta, nie, tak, tak zupełnie.
Ja to wezmę po dziennikarzach tą kadrę. <laughs> Przygotujecie mi drugi koszyk.
<laughs> Nie, no więc właśnie, a tak myślisz, ale czekaj, czekaj, ale myślisz, ale czy myślisz sobie tak przed snem?
To będzie ci ciężko, Czesław.
Dobra, teraz nie, no bo przecież nie ma żadnego, nie ma, nie ma podstaw ku temu. Zaraz, gdzie jest ta tabela? szesnaste miejsce, osiem punktów. Ale następnym trenerem to już będę ja.
W czerwcu będziemy bohaterami, to znowu będę kandydatem. Żartuję oczywiście. Ja powiem tak, to jest bardzo poważna funkcja i nie można tutaj sobie żartować z funkcji selekcjonera, a to jest tak ważna funkcja i nie można powierzyć tej funkcji takiemu trenerowi jak ja, czy komuś z mojego pokolenia. Z całym szacunkiem dla nas, bo mówię, z każdym dzisiaj przegrałem kilka meczów, wiem dlaczego, czasami się zastanawiam, dlaczego przegrywam, ale cały czas jesteś lepszym trenerem, pomimo też, że wyniki o tym mówią zupełnie inaczej.
Mhm.
Bo to za kilka lat tak, każdy ma tak.
No czyli mówię, czyli za kilka lat. Czy to jest dla ciebie jakiś tam cel? Tak?
Oczywiście za cztery lata ja chciałbym być tym trenerem reprezentacji, życzę Adamowi, żeby awansował, żeby powtórzył swój sukces. Nie, dwa lata dziennikarze, dwa lata Adam i później ja. Tak chciałbym.
Panie Sławku, a pan jako obserwator, bo nie miał, nie miał okazji i, i też nie pytaliśmy, nie znamy tego, nie znamy pana zdania, jako obserwator środowiska piłkarskiego z bardzo bliska, to pan, to pan gdzie widziałby tego najlepszego kandydata?
Wśród sędziów.
<laughs> Sándor Puhl.
Jeśli chodzi o sędziów, to, to tak abstrahując od, od, od tematu rozmowy, to tu jestem akurat spokojny, że my y, robimy to wszystko tak, jak potrzeba, że to jest naprawdę dobry kierunek, że, że sposób selekcji, sposób szkolenia szko- sędziów y, idzie w dobrą stronę. Natomiast, natomiast jest we mnie duży pierwiastek patriotyzmu lokalnego i ja jednak y, wolę, żeby był, żeby ktoś zbębowany, żeby, żeby, żeby to jednak Polak się sprawdził na takiej pozycji.
Czyli ktoś z Bemowa?
Zresztą, zresztą to, co mówiliście wcześniej, no przecież już historia pokazuje, że, że nie było z tym problemów.